Witam Was serdecznie. Muszę coś tutaj sprostować, <clears throat> mianowicie na temat tego postu z wyjścia ze szpitala. To wszystko było w biegu, ja się nie dopatrzyłem, ale zadzwonił dobry rolnik i dopatrzył się, że tam jest, no, za dużo danych było. Jakby można powiedzieć, coś prze, przeoczyłem, no i niestety ten post z wyjścia ze szpitala musiałem natychmiast usunąć, bo wiecie jak, jak to z danymi, nie? Bywa różnie. No, pogoda dzisiaj przednia, słońce świeci, ale jestem normalnie, jakby mnie z krzyża ściągnął. Dosłownie. Nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje, ale nie mogę wystartować. Taki jakiś po prostu dzień chyba wyszło to wszystko, to całe przesilenie, to nie? Pryskanie, szpital, pryskanie, szpital i chyba dopiero to ze mnie wyszło dzisiaj, można by powiedzieć, także jutro ma znowu padać deszcz, najprawdopodobniej. No to może jeszcze jakaś chwila oddechu, bo dzisiaj to jakiś też kocioł jest, że szkoda gadać. Także dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.